I najważniejsze dla nas to jest to, że się skończył bez kontuzji. Cele naszych dwóch klubów były całkiem inne w tym meczu. My chcieliśmy fajnie zagrać u siebie z Wisłą i zagraliśmy. Wiadomo, że dla własnych kibiców. Dzisiaj Wisła zagrała dla swoich. Jakim ustawieniem wyszliśmy, każdy widział i chcieliśmy spróbować dać szansę pograć zmiennikom, którzy mniej grają, mają mniej szans w lidze. Chcieliśmy też, żeby pograł Łukasz Gierak. Także takie były nasze założenia. Przegraliśmy to spotkanie wysoko. Myślę, że był fajny mecz dla oka. Nawet bym go nazwał meczem przyjaźni w pewnym momencie. Dziękuję.
Faktycznie nasze cele są trochę inne i tak jak tu trener powiedział, na szczęście bez kontuzji się obyło, bo mamy ważniejsze mecze przed sobą, a szczególnie najważniejszy mecz, może nie najważniejszy, ale dla nas bardzo ważny, z Piotrkowem, gdzie na pewno za 2 dni nie będzie łatwy mecz. No i wiadomo, my szukamy punktów w lidze, puchar. Chciałem podziękować też kibicom, bo dzisiaj po raz kolejny miałem tę okazję być na hali i gdzie słyszałem właśnie słowa naszych <laughs> byłych kibiców. Bardzo miło było. Szkoda, że mówię, no taki wynik, ale cóż, może jeszcze kiedy indziej przyjedziemy do Płocka i będzie mecze bardziej wyrównane.
No wyszliśmy zbyt lekko, można powiedzieć, w obronie. Graliśmy w pierwszej połowie, w drugiej to samo i jak rzuty nasze były, to Marcin Wichary bardzo dobrze bronił, puszczał kontry i po prostu drużyna z Wisły dobrze to wykorzystywała. No tak, wiadomo, potrzebujemy punktów w lidze. W sobotę gramy za 2 dni z Piotrkowem, więc na ten mecz bardziej się przygotowaliśmy jak na dzisiejszy z Wisłą.
Ostatnią bramkę w dzisiejszym spotkaniu zdobył Sebastian Słoniewski, a